Szukasz wózka dla dwójki dzieci? Model Bebetto czterdzieści dwa świetnie sprawdza się zarówno dla bliźniaków, jak i dla dwójki dzieci w różnym wieku. Komfortowe podróżowanie bliźniaków zapewniają dwie gondole. Zostały one wyposażone w materiałowy panel, który chroni przed powiewami chłodu. U góry budki znajduje się odkrywana siatka wentylacyjna. Pozwala na odprowadzenie ciepłego powietrza z wnętrza wózka. Do wózka została dołączona elegancka torba pielęgnacyjna, która umożliwia przewożenie wielu potrzebnych przedmiotów. W zestawie znajdują się akcesoria takie jak dwie moskitiery, dwie folie przeciwdeszczowe oraz uchwyt na kubek, który można wygodnie umieścić na ramie wózka. Górną gondolę można zamontować przodem lub tyłem do kierunku jazdy. Wysuwane pokrętło ułatwi regulację kąta oparcia wewnątrz gondoli. Profilowane dno sprawia, że gondolą można delikatnie bujać, usypiając dziecko. W wersji rok po roku przepięcie spacerówki tyłem do kierunku jazdy umożliwia regulację oparcia. Wpinając górną spacerówkę również możemy ją zamontować w obu kierunkach. Budka w spacerówce posiada dodatkowy materiał, który umożliwi jej szerokie rozłożenie, nawet w pozycji leżącej. Aby mieć same spacerówki, nie trzeba kupować modelu dwa w jednym. Bebetto czterdzieści dwa produkowany jest w wersji Sport, do której możemy dokupić gondolę oraz fotelik samochodowy Bobostello Mars w kolorze wybranego modelu. Dzięki dostępnym adapterom możliwe jest umieszczenie fotelika na stelażu. Naciśnięcie przycisków po obu stronach wózka umożliwia zdjęcie gondoli, fotelika czy spacerówki. Aby złożyć stelaż, wystarczy ustawić przednie koła błotnikami do przodu, obniżyć rączkę, nacisnąć przyciski i umieścić rączkę na dole. Następnie unosimy do góry przód konstrukcji i naciskamy przyciski, dzięki którym uzyskamy jeszcze mniejszy rozmiar złożonego stelaża. Warto zwrócić uwagę, że złożona konstrukcja Bebetto czterdzieści dwa nie zajmuje więcej miejsca niż standardowa konstrukcja dla jednego dziecka. Wypięcie tylnych kół pozwoli zaoszczędzić jeszcze więcej miejsca, a system chowanych osi uchroni przed uszkodzeniem tapicerki i porysowaniem konstrukcji. Model Bebetto czterdzieści dwa jest również bardzo łatwy w rozkładaniu. Po podniesieniu konstrukcji i naciśnięciu przycisków, koła bez problemu powrócą do pierwotnego położenia. Raz jeszcze naciskamy przyciski i stelaż jest gotowy do użycia. Możliwość odblokowania przednich kół zapewnia bardzo dobrą zwrotność. Wózek Bebetto czterdzieści dwa jest niezwykle wygodny w prowadzeniu.
System D M S zapamiętuje kierunek jazdy, gdy koła stracą kontakt z podłożem, a system S A S absorbuje wstrząsy podczas spaceru, znacznie zwiększając komfort małych pasażerów. Tylne amortyzatory można ustawić w pozycji twardej lub miękkiej. Tylny hamulec Stop and Go jest bardzo łatwy w obsłudze. Rozbudowana funkcjonalność modelu Bebetto czterdzieści dwa oraz jego wersji Sport znacznie ułatwia opiekę nad dwojgiem dzieci. Jeśli rozglądałaś się za wózkiem dla bliźniąt lub rok po roku, dłużej już nie musisz szukać. Prezentowany materiał ma charakter promocyjny. W celu zapewnienia bezpieczeństwa dziecka oraz poprawy komfortu użytkowania produktu zapoznaj się z jego instrukcją obsługi.